Siemanko, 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 pozdrawiamy, deszcz pada. Przed chwilą gołąb tu wlazł. Jest prawdopodobnie z lotów 064 mój gołąb, bo moja obrączka, mój numer telefonu żółty, ale to później nagramy na drugim kanale. Jest godzina 11:30. Zobaczymy, jak tutaj sobie poradzą. Zobaczymy, jak sobie tu poradzą. A co tu jest pootwierane? Może nie zamknąłem. Siema, dzień dobry. Dzień dobry, deszcz pada. Troszkę skrzydełka rozprostować. Tiki, tylko nie rusz ich. Nie rusz ich. Proszę cię, nie rusz, nie rusz. Nie rusz ich. Nie, nie wolno. Chodź. Nie rusz, nie rusz, nie wolno. Nie wolno, nie wolno, nie wolno. Piki nie wolno, tiki nie wolno. Nie wolno, nie wolno. Nie wolno. Żebyś tam nie złapała tylko czasami. Nie wolno, Niunia, nie wolno. Nie wolno ich, wyganiamy je. Tikuś, nie wolno. Chodź, Tiki, chodź, zobaczysz, czy coś tu jest. Chodź, poszukaj w gniazdach teraz, szukaj. Szukaj tutaj, zobacz, szukaj. Szukaj w gniazdach, szukaj w gniazdach. Szukaj. Szukaj w gniazdach. Lecimy z nimi. Góra. Dawaj, ogień. Panowie, pada deszcz. A my z nimi rura. Rura. A. Dawaj! Muszę ci chyba skrzydła odczepić, co? Będziesz z nimi latała. Coś one nie chcą. Hej! Pada deszcz, pada deszcz, a my rura gaz. Rura gaz, nie ma tam u nas lekko. Zobaczymy, jak to se poradzi w deszcz. Żeby nie było, dzwoniłem do kolegi Robercika. Pozdrawiam go. Ma tam dla mnie dwa żółte kolorki. Zobaczcie, Andrzejka nie ma. 11:30. Deszcz, nie deszcz. Podnosimy się, panowie i pany. Siadamy w fotel, zapinamy pasy i rura, góra. Nie karmienie jeszcze nie było karmienia u mnie. Niech się dołączy. Później będzie film drugi. Pocztowy wrócił z lotu. Nie chce mi się już nawet sprawdzać. Nie ma nic, nie ma nic. Pada deszcz, pada deszcz. Karmienie zaraz będzie. Jest coś schowane? Nie ma nic. Szukaj tam, no szukaj ładnie. Ale już jesteś brudna. Nie ma nic? Szukaj w gniazdach, w gniazdach patrz. W gniazdach szukaj, czy coś jest. Szukaj szybko. Popatrz tam, czy coś jest. W gniazdach szukaj. Szukaj. Szukaj, dawaj je. Który się oszukał? Który się oszukał? Oszukał? Popatrz tam. Nie ma nikogo na dole? Nie ma, co? Będę ci musiał zaraz wykąpać.
I zobaczcie panowie, deszcz, nie deszcz, rura gaz, nie przeklinamy. Niech się tamto podniosą. I będzie ścinka mała. I są razem. I rura. Zobaczcie, jak pracują. Pracują w deszcz. Nie ma tam u Andrzeja, że deszcz, śnieg czy mgła. Coraz mocniej pada. Coraz mocniej pada. Chciałem podziękować koledze temu, co mi dał weszwanczkę. Jestem bardzo z niej zadowolony. Super samica. Równiutka, na białym oczku. Biała oprawka. I to jeszcze nic, panowie. Jeszcze lotna. Muszę mu browarka postawić. To jest kolega. Drugi. Warta 50 zł. Naprawdę. W Nowym Dworze warta 5 dyszek. Taka wyszwanczka. Za same latanie to jest warta tyle. Zobaczcie, jak pracują. I zobaczcie ten pasiak, to jest samica. U niego nie latało to. On może potwierdzić. A u mnie zapieprza. Budapeszt wrócił, ten żółty, już go nie będę odbierał. To bez sensu męczyć gołębia. On i tak go nie chce, bo u niego nie lata. Ten pasiak, czekajcie. Dobra, jestem. Zobaczcie, jak pracują. I w deszczyk. Nie ma klepaczy, nie ma obsiadaczy, nie ma dojazdów już. Dorian dzisiaj był. Nie było czasu, bo miał tylko godzinę. Zobaczcie, jak pada. A tego gościa to rozjebie chyba, nie? Za ten staw. Nie to, że tak długo robił. Jak mnie oglądasz, panie Bogdanie, to będziesz tutaj jako trzymał to cały czas. Jak to jeszcze raz. Dzisiaj dzwonię do ciebie. Już to tak nie może być. Trawą ci nie zapłaciłem za robotę. Ale chodzą pięknie, panowie. Ej! Później pocztowe puścimy. Później pocztowe puścimy. Będą mi się dwa filmy. Wrócił gołąb pocztowy. Wchodzą w dach już. Ale nie ma siadania i tyle. Jeszcze fajek nie wziąłem, dzisiaj nie ma palenia przy... Ale idziemy po fajki. I tam staniemy na ganek, bo będę cały mokry zaraz, bo mocno pada. Pogoda do bani. Powiem wam, że 2 dni paliłem, tak mam gorąco na górze, że nie idzie spać. Pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających youtuberów, pana Krzysztofa, co mocno gania. Panie Krzysztofie, pozdrawiamy pana. Czekajcie. Tygrys śpi. Panowie, musiałem dać pauzę. Byłem chwilę w domu, bo coś musiałem zrobić. No z 3 minuty mnie nie było. One zasuwają, jeszcze film mi się wyłączył. Zobaczcie. A nie pada, tylko leje. Musiałem iść po fajki. Pozdrawiamy jeszcze raz wszystkich. Zobaczcie. Tak u mnie zapieprzają w deszcz. I flagi nie ma.
Jesteś? Było coś tam? Goniłaś? Goniłaś, tak? No i dobrze. Coś te białe muszę złapać, bo coś te białe tak widzę, że... Idę zaraz je nakarmić. Jest 11 z groszami, to dzisiaj będzie drugi oblot. Druga rura będzie, góra rura będzie druga. Coś telefon mi się zawiesił i wiadomo, będzie sklejanie. Nie lubię sklejać. No to 10 minut chodzą. No mnie nie było. Ale i w deszcz. Zobacz kolego, ten pasiak, pasiaczka chodzi. Wszystkie ładnie. I ten sąsiada Czaposz już się nauczył latać ładnie. Też jestem z niego zadowolony. Co to? To chyba ona jest. Ale chodzić chodzi. Ale coś chyba ją bierze, wiecie? To bolkowa jest. Ona chyba pójdzie do wyrzucenia. Nie może tak. Ale jeszcze przytrzymamy, to nie ma siadania. Deszcz pada. Mokre są, zaraz pokażę. Aj! Ładnie poszły. 10 minut muszą iść bez problemu. Poszły w górę, w dół teraz. A chcą siadać, nie ma, ale bo mokro jest. Nie siądą, nie siądą. Bo flagę postawimy. O! Leje deszcz. Poszły w drugą stronę konie po betonie. Patrzcie, nic nie. Prawie usiadły, ale nie, nie, nie. Leje deszcz, normalnie leje deszcz, a my gonimy. My gonimy w deszcz. Czapki ubrać. Spodnie narciarskie, rura. Nie ma tam lekko, zmiłuj się, muszą chodzić. A patrzcie, ile pocztowych tu idzie. Z pól, to rządowe. O Czaposzowi już pochwaliłem go, już mu się popieprzyło w dupie. Już mu się poprzeniło, poszedł tam. Dobra, chwilkę. Zobaczcie, jak poszły. Poszły. Co tam skoczyłaś? Wystraszyłaś się. Poszły ładnie. Poszły konie. Nic w gołębniku nie ma. Idź tam zobacz. Idź tam zobacz, czy coś jest, oszust jakiś. Nie ma nic, gasimy światło. Nie ma nic, chodź, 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 bo zamykamy już to. Niech one dają. Jakieś dwa się zniżyły. Chodź, bo będziemy mokrzy. Chodź, chodź, uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Zamykamy. Idziemy im jeść trochę przyniesiemy, co?
Chodzą, zobaczcie. I postawiłem je znowu dęba. Czaposz jest? Czy tam? Nie, chyba tam. Już znowu mu się coś pochrzaniło. Ale leje, nie pada. Weź fanszka pięknie chodzi. Zobaczcie, podziękowania dla kolegi jeszcze raz. Deszcz, nie deszcz, góra, rura. Żebym miał tutaj, tak jak ten z Parysowa, to tylko podjeżdżał, ładował i rura z nimi. A tu ciężko nosić, panowie. 90 ponad gołębi jest, prawie setka. A jakiś klepie? Co to za klepacz? A bo może zaraz dołączy do stada. Zobaczcie. Dobra, ja nie uciekam naprawdę, bo już jestem mokry. Zobaczcie, jakie solary, wszystko mokre. Leje, nie pada, leje. A one góra, rura. Nie ma, zmiłuj się tam. Czekajcie, zaraz wy, bym się poślizgnął. Zaraz wy będziecie miały pizdę gaz. Chodź, Tiki, bo pada szybko, chodź. Ja już na mnie cieknie całego. Zobaczcie. Zobaczcie, jak na mnie cieknie. Siemano, kto mnie nie widział, pozdrawiam serdecznie z Elblągowa. Świr Andrzej pozdrawia wszystkich serdecznie. Musimy się schować. Tu się schowamy. Dobra, niech se schodzą, nie? Mokre, mokre. Ale telefon będzie. Co, też jesteś mokra? Się otrzepujesz? Tu myszki są. Szukasz? Szukaj tutaj, porządek rób. Drzewo moknie. Zaraz tu przerzucę na dniach. No chyba weszwanczka jest, panowie. Ale ona dochodzi już do siebie. Coś jej było. Coś jej było. Ale pracują ładnie. Nie ma tam, zmiłuj się. Sąsiad goni, sąsiad nie goni. Sąsiad w pracy, 11:30 do pracy. Ja szukam pracy, nie mogę znaleźć, panowie. Dajcie spokój. Ale chyba od poniedziałku idę do roboty. Bo kupiłem szpadel nowy. <laughs> I do roboty idę. Do roboty. Do roboty to są konie, proszę państwa. Ja mogę iść. No ładnie kręcą, ładnie kręcą, ładnie, ładnie. Ponad 90 sztuk. Dobra, zobaczymy, jak przysiądą. A mokre już.
Ładnie siadły. Ech. Te wyszwance razem sparzę. One mocno nieklepiące są. To jest chyba ta samiczka. To jest młoda. On kupił parkę od Jacusia. O, coś, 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 coś. Coś śmierdziało. Coś przygazowały. No, coś. One się strasznie boją. Muszę obserwować. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie ma tam jedzenia. Wchodźcie szybko, bo zaraz was coś zje. A padać pada jak padało. Pada jak padało. Pada jak padało. One już wiedzą, że mogą być zjedzone. Już tam widzę skrzydła niektóre odprostowują, bo już chcą się kąpać. Wchodzą ładnie. A żółta wyszwanczka Robercika. Mocna samica. Wchodzi szybko. A już niektóre się kładą na budzie, żeby się umyć. Ale zaraz się umyjecie, jak przyjdzie jastrząbek. Już się otrzepują. Zaraz wejdą wszystkie. Z pół godziny idę im dać jeść. Za chwilę kawkę wypiję drugą. I pocztowe popędzimy. Jakiś pocztowy przyszedł, no. Bo już zamykam klapy, że nic nie wyjdzie, nic nie wejdzie. Bo w razie czego wiecie, jak to jest teraz. Chodź, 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 chodź. Nie są głodne. U mnie karmienie jest wieczorami. I one wieczorem najedzą i rano zostanie im troszkę i dojedzą. Dobra panowie, pozdrawiamy. Tak pada deszcz. Leje, nie pada. A my goniliśmy. Pozdro dla wszystkich oglądających. Popatrzcie, lecą. Że to rządowe. Rządu lecą. Cały czas u mnie taki przelot jest. Z pól. Dobra, do zobaczenia. Pozdrawiam jeszcze raz. I do jutra na tym kanale.